Dzień dobry, witam serdecznie.
Łukasz Simlat, aktor.
Hmm?
Aktor.
Podobno.
Mówi to wiele tak naprawdę.
<laughs> Albo nic.
Albo nic, to prawda. W filmie Sezony można cię zobaczyć w roli Marcina, osobę, która jest skonfliktowana na pewno, która ma dużo rzeczy do poukładania sobie. Jest to bardzo ciekawy projekt w ogóle na pewno z punktu widzenia aktorskiego, bo musisz tam grać aktora, który gra. W pewien sposób.
Wiesz, ja zawsze podchodzę w tym zawodzie do tego zawodu tak, z takim hasłem moim wywoławczym jest nic nie grać. Więc to jest chyba takie podejście, metoda, która ratuje w takiej szkatułkowej robocie, bo trzeba po prostu odświeżyć i odgrzać emocjonalnie to, co każdy z nas, czynnych aktorów, świadomych aktorów, aktorów lubiących ten swój zawód, z którymi mamy do czynienia, które po prostu przeżywamy, jak ta granica pomiędzy prywatą a zawodem zaczyna się zacierać, a jeszcze nie daj Boże, jak w pracy bierzemy na tapetę coś, co bardzo koreluje z naszymi teraźniejszymi przeżyciami, no to wtedy bardzo łatwo o to, żeby tę granicę zatracić.
Mhm. Tak. Tak, tak.
No i nie wiem, i są różne skutki tego, możesz, wiesz, albo wylądować na prochach, albo zaczynasz pić, albo lądujesz w ogóle na L4 psychiatrycznym, no i tak dalej.
Tak, no właśnie rozmawiałem z reżyserem kilka dni temu na temat tego, że ten film jest niesamowicie intertekstualny, czyli jest nie dość, że postaci, które występują, są aktorami, wpływa na nich ten system, że grają w produkcjach różnego rodzaju teatralnych, to jeszcze te produkcje teatralne same opowiadają ich historię i oni przez te produkcje na przykład zaczynają rozumieć pewne aspekty swojego życia.
No tak jest, no bo to jest zawsze, mam wrażenie, takiego rodzaju zwierciadło, przed którymi, lustro, przed którymi stajemy i widzimy swoje błędy, widzimy swoje przywary, swoje atuty i wady, ale jeżeli tak o tym opowiedziałeś, no to co było pierwsze, jajo czy kura?
No właśnie.
<laughs> No myślę, że pierwszy był przede wszystkim człowiek, który przeżywał, doznawał i to zaczynali spisywać różni ludzie.
Tak.
I to się powiela, bo tak naprawdę wszystkie schematy już były, wszystkie tragedie antyczne się zdarzyły, więc teraz wpaść na coś nowego jest wielką, no z dużą trudnością, a ten scenariusz właśnie w sposób umiejętny, inteligentny i jeszcze, co mnie bardzo ucieszyło, w sposób inteligentny ten scenariusz jest bardzo dobrą komedią, w zapisie przynajmniej ja taką przeczytałem, mam wrażenie po reakcjach widzów, że to się potwierdza.
Tak. Mhm.
I to mnie ucieszyło, że potrafimy, że chcemy opowiedzieć o tych wszystkich przywarach w sposób inteligentny, z dystansem, z suspensem, z zaskoczeniem widza i tak dalej.
Mhm. Rozmawiałem też właśnie z Michałem o tym, że Jakby ego, jeżeli chodzi o taki koncept w życiu każdego aktora, jest bardzo mocno wystawione tam przed nawias, tak? Być może w innych zawodach wyglądałoby to inaczej. Jeżeli byście pracowali w biurze, to nie byłaby taka wielka afera na całe biuro, że wszyscy musieliby wiedzieć o waszych tam problemach związkowych. Chociaż może po prostu było to mniej intensywne.
No byłoby mniej intensywne, bo nie ma takiej potrzeby w biurze, będąc księgowym na przykład, nie masz takiej potrzeby bycia w miejscu swojej pracy raz prywatnie, a raz zawodowo.
Tak.
Cały czas jesteś zawodowo, nie?
Tak, i cały czas pracujesz na emocjach.
A to w zawodzie aktora cały czas pracujesz na emocjach i jak nie jesteś jeszcze na scenie, to jesteś w garderobie i już te emocje podsycasz, jeżeli one tam mają być w sposób jakiś, mają być jakiegoś rodzaju wyzwaniem, czy mają być trudne i takie mamy nieufność, czy trafimy w tę dziesiątkę tarczy.
Mhm.
I potem spektakl się kończy, wychodzimy z teatru i ciągle te emocje, chcąc nie chcąc, przynosimy do domu. No i to jest taka umiejętność trzeźwego jakiegoś aktora świadomego, gdzie tą granicę sobie postawić, żeby tych błędów nie popełniać, żeby nie fundować tego rollercoastera, nie wiem, bliskim, żeby nie fundować tego rodzinie. A to jest bardzo trudno, bo ten zawód spala nas, jeżeli ktoś chce go tak, nie wiem, jakie użyć słowa, uczciwie uprawiać, przynajmniej ja mam takie podejście, staram się, no to ten zawód zajmuje nam czasami 24 godziny z życia, wycinając sen, aczkolwiek ostatnio też miałem taki przypadek, że obudziłem się rano i sobie przypomniałem ku wielkiemu zaskoczeniu, że ja we śnie analizowałem coś, co akurat analizuję teraz.
Mhm.
Jakiś rodzaj schematu mi się w tym śnie pojawił i tak mówię, o kurczę, no to się zaczyna ciekawie, nie? No bo to już nie ma wpływu na to. 24 godziny na dobę myślimy o jakimś projekcie, o jakiejś scenie, o jakichś emocjach, o tekście, którego się nie możemy nauczyć, idziemy chodnikiem, przegadujemy go, inni patrzą na nas jak na wariatów.
Mhm. No właśnie, i tak się zastanawiam po prostu, jak to wygląda na co dzień, nie?
No i tak to wygląda.
Czy miałeś takie momenty w swojej pracy aktorskiej, że czytałeś tekst i tam po trzecim, bo na pewno jest coś takiego, że pierwsze takie szczytanie to jest takie szczytanie na sucho, nie? Że próbujesz tam czytać, bla, bla. Potem jest jakieś takie kminienie i w pewnym momencie, przynajmniej ja tak mam czasami z różnego rodzaju treściami, dramatami i tak dalej, że w pewnym momencie człowieka uderza prawdziwość jakiegoś tekstu, jakiejś treści, nie? I czy miałeś coś takiego właśnie, że to uderzenie zrobiło tak, aha, ja teraz rozumiem całość na przykład tego spektaklu, rozumiem siebie przez ten spektakl i tak dalej. Tomasz Kot, witamy.
Cześć, Tomeczku.
Przepraszam, że tak przerywam, ja tylko chciałem powiedzieć tutaj do kamery. Simlat jest super. Już, już.
A koty są najmilsze.
Dokładnie tak.
<laughs> Ja zawsze staram się mieć w pamięci to pierwsze zetknięcie ze scenariuszem, bo ono jest w moim przypadku bardzo intuicyjne. To znaczy, jeżeli ten scenariusz da mi taką łatwość i szybkość wejścia, zahaczenia się za bohatera, który jest mnie polecony w jakiś sposób, żebym się nad nim zastanowił, i jeżeli ja go zaczynam rozumieć, to ja czytam intuicyjnie do tego stopnia, że czasami nawet do ostatniego momentu wejścia na plan nie dotykam którejś sceny, bo ja wiem, że ona intuicyjnie ma być taka, a nie inna, bo ja wiem, że takie dokładnie coś podobnego albo dokładnie coś identycznego przeżyłem, wiem, z jakimi to się emocjami rządzi i oczywiście ja tej sceny nie odkładam na bok i potem nie przychodzę na plan, mówię, dobra, tę scenę to ja mam palcu i ten, i bym się zorientował, że jednak jej nie przygotowałem.
Mhm. Mhm.
Trzeba ją przygotować, bo trzeba to przepracować na potencjometrze. To, że to będzie taka, a nie inna emocja, to wcale nie znaczy, że ona ma być tak spotęgowana na przykład, albo tak w minimalistyczny sposób przeprowadzona, jak ja to przeżyłem. Ja to muszę na tym potencjometrze dostosować do ogólnego obrazu.
Mhm.
W teatrze jest też trochę inaczej, bo okres przygotowawczy ten proces przygotowania spektaklu pozwala nam na wyciągnięcie przeróżnych wniosków, ale dzięki temu, że ten czas jest. To znaczy, jeżeli ja mam zagwozdkę i nie wiem, jak coś zrobić, to zaczynam linkować rzeczywistość.
Mhm.
Zaczynam wyciągać z rzeczywistości coś, co mi pomoże. I na przykład dopiero po tygodniu, na przykład jedna scena, pamiętam kiedyś w serialu miałem taką zagwozdkę i akurat oglądałem film The Lock z Tomem Hardy, nie wiem, czy kojarzysz taki film, on sam i BMW i zestaw głośno mówiący, nie?
Mhm. Tak, no jedzie samochodem, gada przez telefon. No.
I pamiętam, że ta jedna scena, nawet nie scena, bo już nie pamiętam, o co chodziło w tej scenie u niego, ale rodzaj jego emocjonalności, to co on mówił, otworzyło mi tak totalnie, wiesz, furtkę na to, co miałem do zrealizowania na za tydzień, że tylko wziąłem ołówek, skreśliłem tę scenę, którą miałem do zrealizowania i po prostu napisałem sobie swoją nową, bo Tom Hardy pozwolił mi coś otworzyć o czymś, czego ja w sobie albo się nie podejrzewałem o to, albo nie umiałem tego wymyślić i tak dalej. Więc jakby ten proces dłuższy w teatrze pozwala. W kinie jesteśmy już osamotnieni na planie, bo już to, co przygotowaliśmy w domu, więc wchodzimy, trzeba zrealizować. Nigdy następnego dnia nie ma powtórki, chyba że mamy to szczęście, że coś schrzaniliśmy, a ktoś powie za 2 dni, słuchajcie, ten materiał się nie nagrał, to wszystko możemy sobie powiedzieć w skrytości.
Mhm. No tak.
Nie? Ale to się bardzo, bardzo rzadko zdarza, więc, bo pytałeś mnie o to, czy mi się to pokrywało, tak, w rzeczywistości.
Tak, czy tak właśnie to taka, bo to bardzo mi się podobało to, co powiedziałeś właśnie o tym, tą Coś się zlało?
Na szczęście.
O Tommym Hardym, który właśnie kilka zdań wystarczyło ci, żebyś jakby otworzyły ci się okna interpretacyjne i myślę, i zastanawiam się właśnie, jak często to się zdarza, bo wasz zawód jest tak ekstremalnie <laughs> specyficzny, jak bardzo mało innych na świecie, nie? Gdzie większość ludzi współcześnie pracuje czy tam na cyferkach, na komputerze, robi jakieś rzeczy graficzne, a to jest jakby praca nie tylko nad tekstem, tylko w jakiś sposób praca nad sobą samym.
No, idąc dalej, można powiedzieć, że to jest też pewnego rodzaju terapia, bo wyrzucamy coś, jakieś złogi, które w nas siedzą. Ja pamiętam, jak kiedyś robiłem serial Bez tajemnic, 2 sezony, to te 2 sezony zasiadania na kanapie przed Jurkiem Radziwiłowiczem naprawdę mnie czyściło, pomimo tego, że opowiadałem nie o swoich dylematach, ale podpierałem się swoimi problemami, nie?
Mm. No tak.
I człowiek to...
No jesteśmy ludźmi, mamy podobne problemy też, nie?
Mamy identyczne problemy, tylko się w czasoprzestrzeni z nimi mijamy i albo ktoś jest wcześniej, a ktoś jest później i nie zawsze możemy o tym porozmawiać, tylko po latach, słuchaj, przeżyłem dokładnie to samo, co ty, a ta pierwsza osoba powie, kurczę, ale ja już tego nie pamiętam, nie?
Tak.
Więc tak się zdarza. Ja to lubię ciągle, no może kończąc już ten wywód, ja to bardzo lubię, że ja jestem tym przysłowiowym pędzlem, ja jestem tym narzędziem, na którym ja pracuję. Trudniej jest tę firmę sprzedać, nie? Jakby przyszło co do czego, człowiek na tym nie zarobi, ale ja się cieszę, że ta indywidualność jest we mnie i tak naprawdę ja decyduję, mój potencjometr decyduje na planie czy w teatrze, jak to się ma zdarzyć. Oczywiście w uczciwym kontakcie i w uczciwej relacji z osobą reżyserującą, czy reżyserem teatralnym, czy filmowym. I ja lubię wyciągać wnioski. Jeżeli ktoś mi gada głupoty, to po prostu robię po swojemu, ale jeżeli ktoś mi mówi mądre rzeczy, to zawsze staram się tę chęć mojej wizji pożenić z wizją kogoś i to też nas czegoś uczy, bo to też nas uczy jakiegoś czyjegoś znowu doświadczenia, że ktoś przeszedł przez ten sam problem, ale z zupełnie innej perspektywy, nie?
Mhm.
Ktoś postanowił przejechać po problemie walcem, a ktoś postanowił ten problem przeczekać i my takiego stanowiska na przykład nie znamy albo trudno nam się jak to się mówi?
Stosunkować?
Ustosunkować, dziękuję, ustosunkować do tej perspektywy, bo dla nas ona jest niewykonalna, ale po tygodniu przemyśleń ona jest wykonalna.
Mhm.
Tylko po prostu w tym zacietrzewieniu emocjonalnym wtedy nie miałem na to czasu.
Rozumiem. Zastanawiam się też, jak to było pracować z reżyserem, który właśnie wywodzi się z aktorstwa głównie, że jakby, czy on inaczej patrzy też na to?
Mam nadzieję, że inaczej patrzy, bo ja w ogóle jestem fanem wszystkich takich dzieł filmowych, które są odaktorskie, to znaczy reżyserowane przez aktorów. Bo wtedy mam wrażenie, że Aktor w drugim aktorze widzi zupełnie inne rzeczy. Nie wiem, był taki film Obsesja, pamiętasz? To taki film Seana Penna, w którym Jack Nicholson nagle nie był Jackiem Nicholsonem, został tak przypilnowany, zdjęty z tych wszystkich swoich, wiesz, naleciałości, które są przecudowne, bo nikt ich nie ma, tylko on to ma, tylko on to potrafi robić i to w taki sposób, ale nagle ja widzę jakiś taki monolit aktorski, wiem, kto to jest, ale widzę zupełnie innego człowieka, bo jego przypilnował i zoomował się na niego inny aktor z tą świadomością zawodową.
Mhm.
To na przykład u mnie pokutuje czymś takim, że <clears throat> w dzisiejszym świecie, gdzie to coraz częściej się zdarza, bardzo trudno jest mi się spotkać w robocie, nie to, że przyjść do pracy, tylko po prostu jak już przychodzę do pracy, trudno jest mi się w tej robocie skomunikować na przykład z twórcami odreklamowymi, których jest coraz więcej w filmie, bo mam wrażenie, że oni pracują i myślą zupełnie innym priorytetem, to znaczy priorytetem jest produkt,
Mhm. Tak. Produkt. Priorytetem.
priorytetem jest ten obrazek. On musi wyglądać po prostu tak jak z tej szkoły, z której oni się wywodzą, nie?
Mhm.
Ale wtedy aktor pracuje w jakichś interwałach, bo aktor czeka godzinami na ustawienie pięknego kadru, a potem pracuje 3 minuty, odgrzewa tę emocjonalność, potem znowu przerwa i potem znowu musi doskoczyć do czegoś.
Tak.
Jakikolwiek byłby efekt tej pracy, nie? Jest mi ciężko się spotkać, ponieważ mam wrażenie, że to jest taka praca trochę odhumanizowana.
Mhm.
Taka, że ktoś nie myśli moim ciągiem aktorskim, nawet nie chce tego zauważyć, bo po prostu nie ma o tym zielonego pojęcia. Dlatego praca z aktorem, który stoi za kamerą i to też aktorem, który jest osobą świadomą pod kątem takim reżyserskim, jest darem nieocenionym, bo on naprawdę widzi coś, czego nie widzą inni.
Mhm.
I to też jest taki rodzaj nauki i doświadczenia dla mnie samego.
Mhm. To może też tak na koniec, bo widzę, że czas nas goni, zapytam, zawsze mnie to ciekawiło, czy aktor jest w stanie wykorzystać swój warsztat aktorski w życiu codziennym, kiedy na przykład ma pewną osobowość, temperament, tak jak każdy, i masz sytuację, w której, nie wiem, czujesz się niepewnie i postanawiasz zagrać pewność, albo czujesz się, że jesteś takim spokojnym człowiekiem, ale musisz coś załatwić w urzędzie, więc grasz osobę roszczeniową, która wchodzi tam i niszczy po prostu całą sytuację.
Nigdy nie podchodzę do tego, chyba może tak, nigdy nie mam czasu się zastanowić, jakiego myku użyć, po prostu w moim <laughs> przypadku to się dzieje samo. No Marlon Brando mówił, że wszystko jest aktorstwem. Pies, który nas mija, jest aktorstwem.
Mhm.
Jeżeli zaczynamy komuś kłamać, to już się zaczyna jakieś aktorstwo i to jest prawda. I myślę, że tego aktorstwa wielokrotnie, nawet nieświadomie używamy, robiąc słodką minę w urzędzie, nie?
Mhm.
Nie? Albo na przykład jesteśmy zmęczeni i wychodzimy i ktoś od nas wymaga czerwonego dywanu i ścianki, zdjęć i trzeba zrobić aktorstwo następne, bo najchętniej człowiek by zrobił minę, która by wszystkich odrzuciła, ale musi zrobić tę słodką minę i stanąć i wykonać swoje zadanie, które zostało mu teraz powierzone.
Mhm. Mhm.
Więc to aktorstwo, myślę, nieświadome jest, ale ja unikam aktorstwa. Przede wszystkim nienawidzę aktorstwa w aktorstwie.
Mhm.
Nienawidzę aktorstwa w aktorstwie, więc aktorstwo w życiu już jest w ogóle rzeczą dla mnie niedopuszczalną i kompletnie nieciekawą, bo totalnie zafałszowaną.
Rozumiem. Cóż, w takim razie, kończąc już, bardzo ci dziękuję za to, że wpadłeś. Sezony już niedługo w kinach. Znasz dokładną datę premiery?
18 października, sezony w kinach.
Dokładnie tak. I możecie chyba jeszcze dzisiaj zobaczyć na festiwalu w Gdyni, a jeżeli nie, no to październik za rogiem.
I jeszcze jutro chyba, rano.
Tak, jeszcze jutro. O, więc już za rogiem październik, więc zapraszamy. Dzięki, że wpadłeś.
Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie.